Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty Netflix zapowiedział dość sporo koreańskich dram, więc przyjrzyjmy się, co dramowego nas czeka w przyszłym roku. Premiera pierwszej, szesnastoodcinkowej dramy będzie miała miejsce już w styczniu i będzie to drama Pod okiem gwiazd z Lee Min-ho. Ta drama jest określana jako komedia, romans i science fiction. Lekarz przebywający na stacji kosmicznej w celach turystycznych poznaje komandor Evie Kim, półamerykańską, półkoreańską astronautkę na swojej pierwszej misji. Wkrótce zaczyna pomiędzy nimi oczywiście iskrzyć i zakochują się w sobie. Przewiduje się, że to będzie relacja może nie na zasadzie haters to lovers, ale bardziej takie kto się czubi, ten się lubi. Revelations, czyli drama z gatunku thriller, ilość odcinków jeszcze nie jest znana. Pastor kościoła w małym prowincjonalnym miasteczku nagle dostępuje boskiego objawienia, w którym widzi mężczyznę odpowiedzialnego za porwanie jego syna. Tak się składa, że ten mężczyzna z jego objawienia to jest ten sam mężczyzna, który ostatnio zaczął się pojawiać w kościele pastora i pastorowi po prostu się wydawało, że to jest nowy wierny. Pastor pragnący zemsty zaczyna balansować na granicy pomiędzy wiarą a okrucieństwem. Tymczasem pani detektyw, która prowadzi sprawę zaginięcia syna pastora, ciągle jest prześladowana przez wspomnienia z przeszłości, w których jej siostra ginie śmiercią tragiczną. Pomimo tego, jaka jest wciąż zdruzgotana psychicznie, ściga podejrzanego o porwanie i także obserwuje pastora, który wydaje jej się dość podejrzany. Co ciekawe, ta drama jest prognozowana jako hit na arenie międzynarodowej. Zobaczymy, czy tak będzie. Emma. Chyba tak to się czyta. Po sporze ze studiem produkcyjnym aktorka okrzyknięta najlepszą swojego pokolenia w produkcji Madame Emma zostaje zastąpiona przez nowicjuszkę i byłą tancerkę klubu nocnego. Trauma Code Heroes on Call, czyli ośmiodcinkowa drama medyczna. Genialny chirurg, który przeprowadzał operacje w obszarach objętych konfliktami na całym świecie, jest bardzo pewny siebie i swoich zdolności. Chirurg zaczyna pracować w szpitalu uniwersyteckim i musi przewodzić swojemu nowemu zespołowi. Karma. Drama kryminalna połączona z thrillerem, znowu dość krótka, bo miała mieć tylko sześć odcinków. Ta drama przedstawia historię szóstki ludzi uwikłanych w nieoczekiwaną relację, którzy realizując swoje własne pragnienia niszczą siebie nawzajem. All the Love You Wish For. Ta drama z Kim Woo-binem i Bae Suzy będzie miała dwanaście odcinków i będzie to romans, fantasy i komedia. Bardzo emocjonalny dżin z lampy, który bez problemu przechodzi z jednej emocji w drugą, zostaje przywołany przez kobietę, która z kolei ma problem z okazywaniem i odczuwaniem jakichkolwiek emocji. Po pojawieniu się dżina kobieta oczywiście może wykorzystać trzy życzenia. Ciekawi mnie, czy jej ostatnim życzeniem będzie typowo uwolnienie dżina. As You Stood By. Thriller, dwanaście odcinków. Dwie kobiety, z których jedna jest ofiarą przemocy domowej ze strony męża, zostają postawione na krawędzi brutalnej rzeczywistości i zaczynają rozważać morderstwo tego jej męża i pochowanie gdzieś ciała. I właśnie w tej sytuacji pojawia się pewien tajemniczy facet, który oferuje im pomoc w zrealizowaniu tego zbrodniczego planu. Can This Love Be Translated? To będzie dziesięcioodcinkowa romantyczna komedia. Utalentowany tłumacz znający wiele języków zostaje personalnym tłumaczem znanej aktorki. Ze względu na ich różne poglądy na miłość dochodzi między nimi do wielu zabawnych nieporozumień, jednak gdy spędzają ze sobą coraz więcej czasu, zaczynają rozumieć siebie nawzajem.
Cieszę się, że Kim Sono w końcu wrócił do grania w dramach po tym, jak go skancelowali w Korei. Szkoda, że ledwo co zaczął robić się popularny i skandal przerwał jego karierę na kilka lat. A jak chodzi o tę dramę, to wydaje mi się, że ona będzie bardzo fajnym takim guilty pleasure, wiecie, do pooglądania, do pośmiania się, do wyluzowania. Cash Hero. Ilość odcinków jeszcze nie jest znana, ale wiadomo, że będzie to akcja i fantasy. Funkcjonariusz państwowy o nadludzkiej sile przybiera na mocy w zależności od ilości posiadanej gotówki i zmaga się z tym, żeby utrzymać przy sobie tyle gotówki, żeby móc nadal korzystać ze swoich mocy. Tymczasem prawnik i przywódca nadnaturalnej organizacji, który odkrywa jego niezwykłe moce, sugeruje, że powinien zjednoczyć się z Pan Eun-mi, która posiada moc telekinezy zależącą od tego, ile kalorii zje. Celem ma być ratowanie świata przed złoczyńcami, którzy chcą zdestabilizować jego porządek. Bardzo ciekawa jestem, co im z tej dramy wyjdzie, bo po opisie jest dosyć osobliwa. Hongrang. W odcinku będzie mieć dwanaście i jest to romantyczny thriller historyczny. Pod koniec panowania dynastii Joseon, Hongrang, syn bogatej rodziny handlującej dziełami sztuki, powraca po nagłym zniknięciu jako dziecko ponad dziesięć lat temu. Jego przyrodnia siostra jest podejrzliwa co do jego powrotu i próbuje rozwiązać tajemnicę jego zniknięcia. Zazwyczaj nie jestem wielką fanką dram historycznych, ale ta szczerze mówiąc naprawdę mnie zaciekawiła i bardzo chętnie ją obejrzę. Mantis. Będzie to kryminalny thriller akcji. Mantis, uznawany za asa wśród zabójców, powraca po długiej przerwie do upadłej branży najemników. Po powrocie spotyka swojego kolegę i jednocześnie rywala oraz legendarnego, emerytowanego zabójcę i zdaje sobie sprawę, że wszyscy rywalizują o pierwsze miejsce wśród zabójców. Mercy for None. Kolejna drama akcji, tym razem ośmiodcinkowa. Gijun jest najsilniejszym wojownikiem półświatka przestępczego i zakończył walkę o władzę między walczącymi gangami w Seulu. Kiedy jednak brat Gijuna awansuje w szeregach wrogiego gangu, porzuca on swoje dotychczasowe życie, aby uniknąć konfrontacji z bratem. piętnaście lat później jego brat zostaje zamordowany na kilka dni przed przejściem na emeryturę. Gijun powraca z misją zemsty, szukając osób odpowiedzialnych za śmierć jego brata. The Price of Confession. Będzie to dwunastoodcinkowy dramat. An Yoon-soo jest nauczycielką plastyki, która marzy o chociażby drobnym szczęściu w swoim życiu, jednak jej marzenia zostają zniszczone przez nieoczekiwane wydarzenie, które całkowicie ma odmienić jej życie. Pomimo przeszkód, jakie napotyka, An Yoon-soo się nie poddaje i pozostaje silna. Moen to tajemnicza kobieta, której tożsamość nie jest znana, a ze względu na jej aspołeczne skłonności wszyscy się jej boją, no ale to ona wyciąga rękę do Yunsu, otwierając przed nią nowy świat. Trigger. Thriller akcji z dziesięcioma odcinkami. Dzięki rygorystycznym przepisom dotyczącym broni w Korei Południowej liczba przestępstw związanych z bronią palną jest prawie zerowa. Ale kiedy nielegalna broń palna zaczyna przedostawać się do kraju, nagle liczba incydentów wzrasta, co prowadzi detektywa Ido, byłego wojskowego snajpera, do ścigania skrupulatnego, podziemnego handlarza bronią. Two Women. piętnastoodcinkowy dramat. Dwie kobiety, które znają się od szkoły podstawowej, teraz są już po czterdziestce. Sang Yoon, która odnosi sukcesy jako producentka filmowa, pojawia się przed Eunjung, Pisarką seriali i ujawnia swojej najstarszej przyjaciółce diagnozę raka. Obydwie kobiety walczą z rakiem Sang-yoon, zastanawiając się nad swoim życiem, nad swoją przyjaźnią i nad tym, jaki mają wpływ na siebie nawzajem. When Life Gives You Tangerines. To będzie szesnastoodcinkowa drama z Park Bogumem i I U. Kobieta jest nerwową i zbuntowaną osobą, która marzy o zostaniu poetką. Tymczasem Gwan-sik, któremu brakuje wiedzy na temat romansów, bardzo kocha Esun i stara się ją wspierać. Na liście nadchodzących dram znajduje się jeszcze parę pozycji, ale z racji tego, że nie mają jeszcze ani potwierdzonej daty premiery, ani obsady, na razie nie będziemy ich poruszać. Tak patrząc na te dramy, wydaje mi się, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie głównie pod znakiem dram akcji. I ja jestem osobą, która uwielbia dramy akcji, ale wydaje mi się, że jednak jest ich ciut za dużo. Ogólnie mam wrażenie, że w tym roku na Netflixie nie będzie za bardzo dram takich, wiecie, lekkich romansideł. A jak chodzi o te, które sobie przed chwilą omówiliśmy, to dwie zaciekawiły mnie chyba najbardziej i jedną z nich jest Can This Love Be Translated, a drugą Trigger. Wiadomo, na razie są to tylko opisy, ja jestem fatalna w znajdywaniu potencjału w dramach po samych opisach. Zawsze nawet jak skreślam jakąś dramę, a później ją obejrzę, to okazuje się, że jako drama już taka na ekranie jest o wiele fajniejsza niż opis, więc poczekajmy, aż te wszystkie dramy wyjdą i zobaczymy, co tak naprawdę będzie hitem. A Was które z tych dram zaciekawiły najbardziej?